Stawiasz na mnie ostrość? Bo nie wiem co.
Nie, nagrywam.
Przygotowania rozpoczęły się rok temu. Rzuciliśmy podczas wyjazdu w Dolomity hasło, że teraz trzeba by tego Blanka zrobić. No i zaczęliśmy organizować, wymyślać, kombinować, co najpierw, co potem, którędy. Po pierwsze trzeba było dograć ekipę. Po drugie trzeba było złapać troszeczkę wysokości. Pierwsza góra Grossglockner, najwyższa góra Austrii, Wielki Dzwonnik, prawie cztery tysiące metrów nad poziomem morza. Długi, cały, pełny dzień wspinaczki skałkowej. Skala trudności głównie trójka U i A, ale elementy nawet trzy plus i cztery minus. Eee, wszyscy tam poasekurowali liną, nabrali zaufania do siebie nawzajem. Cały pełny dzień wspinaczki skałkowej, pełniuteńki, z długim zejściem przez śnieg, przez lodowiec, kolejne, kolejne elementy techniki i zaufania. Później druga góra, góra Breithorn, najłatwiejszy czterotysięcznik, jaki tylko istnieje w Europie.
Chodź kilka kroków do mnie. Chodź kilka kroków do mnie.
Do trzech i pół tysiąca metrów nad poziomem morza wjeżdża się kolejką, a później po śniegu robi się tą końcóweczkę. Ta końcóweczka to aż siedemset metrów przewyższenia. Cały czas w śniegu, momenty z dużą ekspozycją, bardzo silny wiatr na czubku i znowu drużyna, asekurowanie się liną, zaufanie, przystosowanie się do wysokości, to już ponad cztery tysiące metrów nad poziomem morza. I dopiero wtedy można było startować do, do następnej, do najgorszej. Ale prawda taka, że dla, dla wielu osób ta, te trzy góry to trzy niezależne wyprawy. Nam udało się to zrobić za jednym zamachem.
Są, są trzy główne drogi na Mont Blanc, tak? Jest droga klasyczna od strony włoskiej, gdzie podjeżdża się kolejką szynową i, i podchodzi do schroniska Goutiera i później atak szczytowy trwa z tego schroniska dwie, trzy godziny góra. To jest klasyczna, najpopularniejsza droga. Jest droga włoska, zwana drogą papieską od strony włoskiej, równie długa co ta, którą my zrobiliśmy. Trudno, trudno podciągnąć to kolejką. No i jest tak zwana naj, najtrudniejsza droga, droga trzy M. E, nazwa podchodzi od trzech gór, trzech mon-, mon-, mountains. E, to jest Mont Blanc du Tacul, e, Mont Maudit i Mont Blanc. Idzie się przez te pierwsze dwie góry, żeby dotrzeć do tej trzeciej. Ja tą drogę kilkanaście lat temu pokonałem za pomocą o własnych siłach, ale z pomocą wcześniej kolejki, gdzie wyjechałem na Aiguille du Midi na trzy tysiące osiemset metrów nad poziomem morza, zszedłem pięćset metrów w dół i zrobiłem tą drogę. Nie chciałem tego powtarzać, chciałem zrobić górę czyściuteńko, od dołu, bez pomocy schronisk, bez pomocy kolejek i bez pomocy śmigłowca. E, więc, więc wystartowaliśmy z Chamonix od samego dołu. Chamonix leży około tysiąc metrów nad poziomem morza. tysiąc do tysiąc pięćdziesiąt metrów nad poziomem morza. E, co oznacza, że na nocleg na Col du Midi, która leży na trzy i pół tysiąca metrów nad poziomem morza, musieliśmy pokonać dwa i pół tysiąca metrów w pionie. E, poprzez właśnie szczeliny, lodowce, płynące strumyki, czasem grube potoki, omijając szczeliny lodowe, trawersując po skałach, przez bardzo, bardzo długie drabiny do schroniska Rekina. trzysta metrów po drabinach w ciągłym pionie w górę. E, większość, większość ekip omija w ogóle to i wyjeżdża tylko kolejką do góry na trzy, na trzy pięćset i stamtąd startuje następnego dnia. Nocują w schronisku, w schronisku na Col du Midi i atakują do góry, później schodząc na, na schronisko Goutiera na drugą stronę, żeby było krócej. My zrobiliśmy to od dołu, mało tego, zrobiliśmy dwa pierwsze dni wspinaczki planowanej w jeden dzień. Wyszliśmy o czwartej rano z Chamonix, czwarta trzydzieści. Plan był czwarta, ale nigdy się nie udaje tak, jak się zaplanuje. Wyszliśmy o czwartej trzydzieści, podeszliśmy długim, długim trawersem pod kolejkę Montenvers, gdzie zeszliśmy na lodowiec.
Około godziny piętnastej byliśmy w schronisku Rekina, gdzie był planowany nocleg nad schroniskiem w rozbitych namiotach, ale stwierdziliśmy, że godzina jest jeszcze młoda i możemy jeszcze troszeczkę pocisnąć do góry, więc pocisnęliśmy. Tak pocisnęliśmy, że na Col du Midi doszliśmy na dwudziestą drugą godzinę we mgle, po lodowcu, zmęczeni ekstremalnie, ale z jednym dniem zapasu. Duża góra, długa góra, męcząca, wcale nie taka piękna, ale wyzywająca.
Mont Blanc. Spełniło się moje marzenie.
Mont Blanc. Przygoda, przygoda, którą na pewno będę pamiętał do końca życia.